Wiedząc, że a dodać 1 przez a jest równe 6, mamy policzyć wartość wyrażenia a do trzeciej dodać 1 przez a do trzeciej. Zacznijmy od przepisania warunku, który mamy podane w zadaniu, czyli a dodać 1 przez a jest równe 6. Podnieśmy obie strony do trzeciej potęgi, otrzymując a dodać 1 przez a w nawiasie do potęgi trzeciej jest równe 6 do trzeciej. Po lewej stronie mamy wzór skróconego mnożenia. Będziemy mieć a do trzeciej dodać 3 razy a kwadrat razy 1 przez a, dodać 3 razy a razy 1 przez a kwadrat, dodać 1 przez a do trzeciej jest równe. 6 do trzeciej to jest 216. Kwadrat możemy z tym a uprościć, tak samo to a z tym tutaj. Będziemy mieć a do trzeciej dodać 3a, dodać 3 razy 1 przez a i dodać 1 przez a do trzeciej i to się ma równać 216. Z tych dwóch tutaj wyrażeń możemy wyciągnąć trójkę przed nawias, otrzymując 3 i w nawiasie a dodać 1 przez a plus 1 przez a do trzeciej jest równe 216. W tym miejscu wiemy, że a dodać 1 przez a to jest równe 6. Możemy sobie zatem to podstawić. Będziemy mieć a do trzeciej dodać 3 razy 6 dodać 1 przez a do trzeciej jest równe 216. Tu mamy 18. Przerzucamy na prawą stronę, otrzymując a do trzeciej dodać 1 przez a do trzeciej jest równe 216 minus 18, bo zmieniamy znak, czyli będzie 198. I o to chodziło w tym zadaniu. Policzyliśmy właśnie wartość wyrażenia a do trzeciej dodać 1 przez a do trzeciej.